Cześć, z tej strony Daniel z kanału Upadły Bankowiec TV. Jak widzicie, dzisiaj jestem wprost zawalony pudełkami gier z serii Unmatched. I jak się zapewne domyślacie, dzisiaj przedstawię Wam moją recenzję tego systemu. Ogólnie systemu, nie będę opisywał pojedynczo każdego z pudełek, bo według mnie nie ma to sensu. Na początku jednak zaznaczę, że ani jedna z wersji tej gry, którą tutaj widzicie, ani jeden box nie należy do mnie. To są wszystko gry, które pożyczył mi mój znajomy, który jest wielkim fanem tego systemu, za co mu bardzo dziękuję. Sama gra została wydana w 2019 roku przez Mondo Games i Restoration Games. Pierwsze pudełko zostało wtedy wydane. Oczywiście cały czas zostają dodane do tego systemu nowe wersje gry, może tak nowe rozszerzenia, samodzielne rozszerzenia. Polska wersja została wydana w 2021 roku przez Ogry Games. Jeśli dobrze kojarzę, to 7 pudełek pojawiło się po polsku. Autorzy gry to panowie Rob Daviau i Justin D. Jacobson. I teraz tak, w zależności od wersji liczba graczy to 1 do 4. Czyli jeżeli skusicie się na pudełko czteroosobowe, może tak z czterema postaciami, to możecie zagrać w standardowym wariancie 1 versus 1, możecie zagrać taki free for all na trzech graczy, albo możecie zagrać team game dwóch versus dwóch bohaterów się wtedy zmierzyć, tam dwie kontra dwie postacie. Niektóre pudełka zawierają tylko dwie postacie, w ich przypadku oczywiście możecie zagrać tylko w wariant 1 na 1, a Tales of Amaze, nie wiem, chyba Opowieści Niesamowite, tak to się nazywało, wprowadza wariant kooperacyjny i tam możecie sobie dzięki temu pudełku możecie sobie pograć nawet solo przeciwko grze do 4 graczy. Gra przeznaczona jest dla graczy od 9 roku życia. Board Game Geek pokazuje 10 lat. Ja się pochwalę, mój mały syn, najmłodszy syn, 5-letni, uwielbia tą grę. Uprościłem dla niego zasady, na początku graliśmy z kulaniem kostką, straszna nuda, no ale aktualnie już dochodzi do etapu, kiedy gramy kartami, tak? Zagrywa karty, więc dla zdeterminowanych rodziców, którzy są w stanie opracować własne zasady, można nawet już z o wiele młodszym dzieckiem w to zagrać. Czas gry w zależności od potyczki to 20 do 40 minut. W przypadku kooperacji może być odrobinkę dłużej, ale niedługo. I weight, czyli poziom złożoności, poziom skomplikowania to 1,91, co stawia system Unmatched pomiędzy takimi grami jak The Crew, Załoga, albo na przykład Cascadia. Dobra, no to teraz przejdziemy do opisu gry i pokażę Wam, jak ona wygląda, a potem podsumowanie. Unmatched to seria asymetrycznych gier pojedynkowych, w których gracze kontrolują postacie z szeroko znanej popkultury. Chyba tylko w grach z tej serii Alicja z Krainy Czarów może zmierzyć się z T-Rexem.
Każdy z graczy będzie kontrolował jedną z postaci, którą niekiedy wspierają pomocnicy. Każda z postaci jest unikatowa, posiada swoją specjalną zdolność oraz talię kart. Sama gra jest bardzo dynamiczna i prosta. W swojej turze gracze muszą wykonać dwie akcje z trzech dostępnych: ruchu, ataku lub fortelu. Mechanika gry opiera się na kartach. To je będziemy zagrywać atakując lub broniąc się, czy też zagrywając wspomniane fortele. Gra toczy się do momentu, kiedy punkty życia jednego z graczy spadną do zera. Na rynku dostępnych jest sporo niezależnych rozszerzeń. W jednym pudełku, w zależności od wybranej przez nas wersji, znajdziemy od 2 do 4 postaci. Każdy z wariantów jest niezależny i pozwala nam w pełni cieszyć się rozgrywką. Oczywiście, jeżeli mamy ochotę zagrać w więcej niż dwie osoby, musimy zakupić odpowiedni zestaw. Dodatkowo jeden z zestawów, Opowieści Niesamowite, pozwala nam na rozgrywkę w trybie kooperacji. Warto zaznaczyć, że postacie z tego zestawu również możemy bez problemu wykorzystać w wariancie pojedynkowym. Wykonanie gry stoi na wysokim poziomie. Figurki są naprawdę szczegółowe i dobrze wykonane. Jakość kart oraz planszy również jest bardzo wysoka. Grafiki zarówno na kartach, jak i pudełku są świetne i pozwalają jeszcze lepiej wczuć się w prowadzoną przez nas postać. Regrywalność w dużej mierze uzależniona jest od posiadanych przez nas zestawów. Im więcej mamy postaci do wyboru, tym dłużej będziemy odkrywać możliwości i taktyki. Dobra, tak więc podsumowanie. Zaczynamy od plusów. Pierwszy gigantyczny plus to są postacie. Oczywiście postaciami ta gra stoi, tak? Tych postaci jest mnóstwo, jeżeli skompletujecie odpowiednią ilość rozszerzeń, czy też wersji gry i one naprawdę się od siebie różnią, tak? Tam naprawdę jest to czuć. Każda postać ma unikatową talię, kilka kart w tej talii się powtarza, tak? Dla wszystkich graczy, na przykład karta z opisem anuluj efekt na karcie przeciwnika i tak dalej, ale z zdecodowanej większości te talie są unikatowe. Dodatkowo postacie mają własne zdolności specjalne. Niektóre postacie atakują wręcz, niektóre atakują na dystans, niektóre mają ze sobą swoich przydupasów, czyli tych sidekicków, pomocników, niektóre walczą same. No naprawdę i oczywiście nie zapominajmy o pięknych figurkach i świetnych grafikach na kartach, tak? Czyli postacie, ich zróżnicowanie, ich ilość, ta cała różnorodność to jest na pewno gigantyczny plus tej gry i chcę się po prostu odkrywać, chcę się sprawdzać różne kombinacje, na przykład jakby to wyszło, gdyby Bruce Lee, którego to akurat nie mam, no nie wiem, zmierzył się z niewidzialnym człowiekiem i tak dalej. Tak więc zdecydowanie gigantyczny plus za tą konstrukcję postaci, za ich różnorodność i że naprawdę czuć różnicę, kiedy się nimi gra. Kolejna sprawa, ta gra jest szybka i łatwa. Naprawdę wprowadzenie do tej gry graczy to jest chwila, moment.
Mamy trzy dostępne akcje, musimy wykonać dwie z nich. Możesz się ruszyć i dobrać kartę, zagrać z kim albo zaatakować. I to w sumie z grubsza wszystko. Tą grę można wyciągnąć w każdym momencie. Na początku wieczoru z grami, w środku sesji albo na końcu. I można w tą, dzięki prostocie zasad, można tutaj wprowadzić do gry również osoby, które są geekami w pewien sposób, ale nie grają w planszówki, nie chcą się przekonać do planszówek. No to jak ktoś na przykład bardzo lubi Spidermana, no to możecie mu zaproponować, no to słuchaj, zagrasz Spidermanem, on może od razu może da się skusić na rozgrywkę, tak więc świetna, szybka i łatwa rozgrywka. Następna sprawa to poziom złożoności 1,91, ale tutaj naprawdę fajnie można pokombinować. Możemy fajnie starać się przeczytać naszego przeciwnika, możemy się fajnie blokować na mapie, możemy grać na wyczerpanie, postarać się wyczerpać kartę naszego przeciwnika. Naprawdę pomimo tych prostych zasad fajnie, bardzo fajnie tutaj można sobie kombinować i się zastanawiać i tworzyć nowe kombosy, jakieś nowe zagrywki, których naszych przeciwnik się nie spodziewa, albo po prostu blefować, tak, zagrywając kartę, żeby na przykład on się wyprztykał ze swoich najlepszych kart, powiedzmy ataku czy obrony. Naprawdę możliwości jest tutaj sporo. Kolejny plus, zdecydowany plus to, ale też minus, to ilość dodatków, które macie dostępne, tak? Ilość dodatków dostępnych na rynku. Nie wiem, ile tu jest postaci, ale jest ich sporo, więc jeżeli komuś siądzie ta gra, jeżeli komuś się to spodoba, to naprawdę może bardzo fajnie swoją kolekcję poszerzyć o nowe postacie, tak? Nowe plansze, bo praktycznie w każdym, oprócz chyba jednoosobowych, nie wiem, bo nie mam tutaj żadnego zestawu jednoosobowego, ale w każdym boksie pojawia się plansza. Niektóre plansze mają swoje specjalne zasady, tak więc jeśli ktoś chce, to ma. Jest tego naprawdę sporo. Kolejna sprawa, no o tym już wspomniałem, tak? Czyli dodatki wprowadzają nowe mapy i niektóre z nich lekko modyfikują zasady, co jest fajnym urozmaiceniem. Jest nawet opcja kooperacji, czyli o czym już wspomniałem na wstępie, tak? Czyli jeżeli chcemy zagrać razem różnymi postaciami, niekoniecznie z boksa kooperacyjnego, możemy to bez problemu zrobić. I zagrałem w tą grę, sporo pograłem w nią, ale ani razu nie udało mi się zagrać tego team game'a, czyli 2 versus 2. Tak więc nie ocenię go, ale muszę przyznać, że zarówno... No dobra, i nie grałem solo. Okej, to jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, czyli nie grałem w dwa warianty. Czyli zarówno w wersji 1 versus 1, w wersji free for all, czyli 3 graczy oraz kooperacji wieloosobowej gra działa. Ok, każdy z tych wariantów działa, każdy z tych wariantów fajnie się sprawdza. Podejrzewam, że skoro kooperacja na kilku graczy działa, no to na jednego też będzie działać, co bardzo łatwo zweryfikować, tak? No ale po prostu nie miałem okazji, nawet też ochoty siadać samemu do tej gry.
Ale tak, w tych warianty, które ogrywałem, wszystko śmiga pięknie. Kolejny plus to na pewno wykonanie. No pierwsza klasa, tak? Czyli mamy bardzo ładne karty, mamy bardzo ładne figurki, solidne mapy, które są przejrzyste. No wyglądają te mapy ok. Pudełka się bardzo fajnie prezentują. To chyba wszystkie elementy. Tak, mamy tam jeszcze żetony niektórych naszych pomocników, plastikowe. Mamy kartonowe znaczniki, na przykład jakichś tam przedmiotów, których możemy używać na mapach, ale wszystko wykonane jest bardzo ładnie. No i te figurki naprawdę, one są jakimś tam shade'em zrobione. Czy to jest jakimś shade'em, no czy to nie jest chyba Sundrop. Nie wiem, teraz mi wyleciało z głowy, ale naprawdę wyglądają bardzo, bardzo ładnie. Kolejna sprawa to wypraski. Każdy z tych boksów posiada swoją wypraskę, które są ogólnie dobrze zaprojektowane, więc rozłożenie tej gry jest jeszcze szybsze, tak? Czyli szybko sobie wyciągamy naszą talię, wszystkie nasze znaczniki życia i tak dalej. Fajnie, fajnie to wszystko działa, chociaż do wyprasek się jeszcze przyczepię. No i ostatni z plusów, który tutaj mam, to miks możliwości, które tutaj macie, czyli to, o czym również już wspomniałem. Możemy sobie bardzo fajnie sprawdzić, jak według twórców tej gry, którzy wyprodukowali, może tak, którzy stworzyli zasady dla różnych postaci, jakby się na przykład sprawdziła walka, no nie wiem, Ghost Ridera kontra, co tutaj mamy, Sindbada na przykład, tak? Bardzo fajnie to wychodzi, fajne interakcje są między tymi postaciami, niektóre postacie lepiej kontrują inne i naprawdę jest dużo frajdy w sprawdzaniu, a kto by wygrał, a może albo jak się tą postacią gra. Bardzo, bardzo, bardzo duży plus za to. No dobra, to by było na tyle chyba z plusów i teraz minusy. Więc pierwszym minusem jest taki minus czysto organizacyjny. Kto to pomieści? Kto to wszystko pomieści? To jest, nie wiem ile to jest boksów, nie chciało mi się liczyć, nie pamiętam. Ale teraz sobie wyobraźcie ustawienie tego wszystkiego na półce. Może są ludzie, którzy mają nielimitowane miejsce na półkach. Ja niestety limitowane miejsce mam. I no jest to naprawdę, zajmuje mnóstwo miejsca, jeżeli chcecie to upchnąć. Zwłaszcza jeżeli weźmiecie sobie pod uwagę, że w tym pudełku są 4 figurki, 4 talie, jakieś tam znaczniki życia i kilka żetonów i plansza, ok? I ono jest takie dość, dość grube. No czepiam się, może się czepiam, ale no naprawdę zwróćcie na to uwagę, że jak chcecie wejść w ten system, to będziecie musieli albo zwolnić miejsce na półkach, albo gdzieś to sobie poupychać. Kolejna sprawa co do wyprasek. Wypraski nie zawsze dają radę z zakoszulkowanymi kartami. Zwłaszcza w tym Tales to Amaze jest to widoczne, kiedy po prostu no, nie mieszczą się tam te wszystkie karty w koszulkach. To jest tym bardziej irytujące, że sprawdziłem, tam akurat nie wiem, ale chyba w przypadku tej albo tych boksów, które są dość szerokie, tam jest jeszcze sporo miejsca na dole. Gdyby tą wypraskę trochę pogłębili, to nie byłoby najmniejszego problemu z tym. Z Tales to Amaze byłoby trudniej chyba, ponieważ tam jest naprawdę sporo elementów.
No ale nie mówcie mi, że ktoś, kto projektuje kooperacyjną grę, powiedzmy, że przepraszam, figurkową grę, powiedzmy, że kolekcjonerską, tak, no bo jednak zbieramy te różne zestawy, zapewnia nam wypraski w każdym pudełku, świetne figurki i karty, nie wziął pod uwagę tego, że gracze będą chcieli zakoszulkować karty. No słabe to jest rozwiązanie, ale tak, żeby być sprawiedliwym, we większości tych pudełek jest ok, te karty tam dochodzą do poziomu tego swojego, powiedzmy, zagłębienia, no i trochę się tam jedna czy dwie karty ruszają. No ale na przykład w tej wersji to już jest trochę większa lipa, tak? Tak więc to oczywiście pierdoła, no ale muszę o tym wspomnieć. Kolejna sprawa, jak się zapewne już domyślacie, jeżeli ten system Wam siądzie, jeżeli Wam się spodoba, jeżeli będziecie chcieli powiększać swoją kolekcję o kolejne rozszerzenia, to jest studnia bez dna, to jest naprawdę studnia bez dna. I teraz znajomy mi tam wspominał, nie wiem ile to kosztuje, chyba 20, 30, 40 funtów w zależności od rozszerzenia, czyli powiedzmy, że od tych 100 zł z haczykiem do ponad 200 zł za boksa, gdzie na przykład mamy, no nie wiem, tutaj są akurat 4 figurki, bo tu są raptory i około 100 kart, wiecie o co chodzi? Sporo. Ja wiem, że sporo robi licencja na pewno, no ale naprawdę to jest taki warhammerowy trochę styl, tak? Czyli że studnia bez dna, jak już siąkniecie, to możecie sporo kasy tutaj w to wrzucić. I ostatnia sprawa, której ja aż tak bardzo nie zauważyłem, ja gram w tą grę dla fanu tylko i wyłącznie, żadne tam, wiecie, nie chodzą mi po głowie poważne rozgrywki turniejowe i tak dalej, nie wiem, czy nawet takie są, ale czytałem w necie, że występuje niekiedy problem z balansem, z czego można się było spodziewać, tak? No patrzcie na liczbę bohaterów tutaj dostępnych, nie wszyscy będą idealnie zbalansowani, tam niektórzy mówili, że na przykład król Artur jest absolutnie beznadziejny, no i tam on chyba faktycznie ma dość słabe ratio w naszych rozgrywkach, słabą ilość zwycięstw, więc jeżeli jesteście graczami, którzy będą maksowali, chcą wszystko wymaksować i rozgryźć tego typu grę, no nie wiem, pod względem tam mechanicznym, żeby zawsze wygrywać, to może Was zaboleć to, że podobno niektóre postacie są gorzej zbalansowane od innych. Dobra, to by było na tyle. To jest moja recenzja gry Unmatched i ja tej grze, nie mojej, którą niedługo muszę zwrócić, ale będzie na pewno często grana z moim znajomym, to jest 8 na 10. 8 na 10, świetna zabawa, świetna gra, szybka, łatwa, przyjemna, pięknie wykonana, dająca możliwość pokombinowania mimo prostoty zasad, dająca możliwość wciągnięcia nowych graczy do hobby. No nie wiem, cóż więcej tutaj mogę dodać. Zdecydowanie zasłużona ósemeczka na 10. No dobra, to chyba by było wszystko. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Postaram się wrzucić kolejny materiał w przyszłym tygodniu, ale wiecie, zaczyna się robić coraz lepsza pogoda, więc nie wiem, czy mi się to uda. No w każdym razie do zobaczenia, kiedy kolejny materiał się pojawi. Hej!